Witajcie w czytaniach na listopad. Chcę od razu podziękować wszystkim za to, że oglądają, zostawiają fajne komentarze, polubienia, subskrypcje. Naprawdę z całego serca dziękuję. Przygotowałam cztery talie, trzy talie tarota, jedna kart, jest jedna talia wyroczni. Chcę jeszcze powiedzieć, że w najbliższym czasie, w listopadzie, w Londynie odbędzie się kurs Planu Duszy. Szczegóły widzicie na ekranie. I jeszcze są miejsca, można się zapisać, jeżeli ktoś tutaj mieszka akurat w Anglii. I nie tylko, właściwie każdy może tu przylecieć. Także zapraszam. Kurs w Bydgoszczy już się odbył, także mamy nowych praktyków Planu Duszy, z czego jestem bardzo zadowolona i gratuluję wszystkim, którzy ukończyli ten kurs. Nie będę tego przedłużać, tego wstępu. Chcę tylko powiedzieć, że wchodzimy w czas Skorpiona, dlatego zaczynamy czytania od znaku Skorpiona teraz. Zapraszam do kolejnych znaków, oczywiście po tym krótkim wstępie.
Witam wszystkie panny w czytaniu na listopad dwa tysiące dziewiętnasty. Pierwsza karta będzie z kabalistycznego tarota, mówiąca o głównej energii, która będzie bardzo aktywna w listopadzie. I zobaczymy potem jeszcze z drugiej talii, jak to się ma dookoła, co też będzie wpływało. No, proszę, dla panny jest nowy etap życiowy. Jest głupiec. Czyli mamy wyruszenie w nową podróż, wyruszenie w drogę, po nowe doświadczenia, takie rozpoczęcie cyklu, bo to jest powietrze, to jest też litera matka, alef w hebrajskiej, w hebrajskim są trzy litery matki, akurat to jest powietrze, potem jest woda, mem, a i potem jest shin, ogień. Więc z tych matek powstały następne litery podwójne i potem dopiero kolejne, więc ma to duże znaczenie. <clears throat> Dosyć taka silna energia. Jest to powietrze, tak, więc może też potrzeba się uziemnić troszeczkę, czyli poćwiczyć, pomedytować, żeby dobrze rozpocząć tą drogę, tą ścieżkę. To jest sketer do chokma, czyli do mądrości. Wyruszamy, żeby zyskać nowe doświadczenia. Dla niektórych to może być podróż jakaś fizyczna, dla innych może to być poznanie kogoś, wejście w jakiś nowy związek, po prostu wszystko to, co nowe, to, co się zaczyna. No, to tak, zobaczymy teraz, co jeszcze. Mamy tutaj talię czarownicy, codziennej czarownicy. Bardzo przyjemna. Zobaczymy, co tutaj z tej talii dla panny. Osiem kolejnych kart powie nam tarot.
Ok. <clears throat> To poprosimy osiem kart. To, co odchodzi, to, co przychodzi, kreatywność, czyli ogień, myśli, relacje, uczucia, ziemia. Tutaj będzie obawy i nadzieje, albo to, co podświadomie. Mamy to, co u góry, a tu będzie to, co na dole, czyli wynik, jakaś informacja. I w tle, w tle mamy arcykapłana. Nauka medytacji, nauka wyciszenia, bycia. To jest karta byka, ale też żywioł wasz, bo, bo też jest to ziemia. Może to być jakaś instytucja. Ja przepraszam, u mnie są takie strzały, bo akurat jest Diwali od wczoraj, takie święto. I tutaj wokół wszyscy strzelają. Także będą takie strzały, będzie słychać, nie mogę z tym nic zrobić, już, już i tak okna pozamykałam, także przepraszam za to. W każdym razie, wracając do kart, to jest to, to są wielkie arkana. To jest, to może być też instytucja. Może dla niektórych to być, znaczy wejście w związek małżeński. Dla innych to może być jakaś tutaj informacja o y, sprawach z instytucjami, typu, nie wiem, sądy, y, urząd skarbowy i takiego rodzaju rzeczy, czy tam banki, wszelkie instytucje w każdym razie. Może to być też praca, tak? Związanie się, bo jeśli pracujecie, pracujecie w korporacji czy w większym zakładzie, to też jest instytucja. Więc y, oprócz tego, że to jest karta takiego uczenia, nauczania, to też może być uczelnia wyższa. Więc zobaczmy, co tutaj się dalej pokazuje. To, co odchodzi, mamy tutaj rycerza kielichów. Rycerz kielichów, który biegnie z taką ofertą miłości, który tutaj z duszy wychodzi i serce ofiaruje. To może być taka romantyczność w was. To może być zakochanie się, jakbyśmy patrzyli, bo tutaj w, w atmosferze jest ten właśnie arcykapłan, więc to może być ślub dla niektórych. No bo wcześniej była ta oferta, tak? To, to już teraz ta energia jakby odchodzi, więc no, zobaczmy, co przychodzi. <laughs> U, przychodzi energia dziesięciu mieczy.
Poniekąd to dobrze, bo to jest zakończenie jakiegoś etapu i tutaj zaczynamy coś nowego, więc to w zasadzie, żeby rozpocząć coś nowego, to trzeba coś zakończyć i tutaj potrzeba by było zakończyć, ale to też jest jakiś nadmiar myśli, które dręczą i które właściwie do, donikąd nie prowadzą. To jest trudna bardzo karta jakiegoś, jakiegoś doświadczenia takiego trudnego, które trzeba by było przeżyć, zakończyć. No dobrze, zobaczmy w każdym razie, bo to może być zakończenie jakiegoś tutaj romansu, który nie spełniał waszych oczekiwań, bo patrząc tutaj na tego romantycznego rycerza, który tutaj podejmuje akcję, to tutaj jest zakończenie jakieś. No, zobaczmy, co tutaj w tej kreatywności na początek. No tutaj mamy słońce, więc bardzo pozytywna karta. Wielkie arkana. Tutaj jest też taki pokazany cykl. Cykl między innymi bycia dziewczyną, bycia kobietą, która jest w pełni sił rozrodczych, że tak powiem, i bycia już mądrą kobietą, tak? Nie powiem, że starą. Po prostu jest tu taki pokazany, taka, jak, jak wzrastamy, jak przechodzimy kolejne etapy życiowe, więc tutaj na stole, co ciekawe, mamy tego mm, głupca, który wyrusza w drogę, więc może to być któryś z tych etapów, wyruszenie w któryś z kolejnych etapów w swojej karierze, w swojej kreatywności, w tym, co tworzycie, tak? Może to być okres, kiedy zakochaliście się, czy jesteście zakochani i musicie coś zakończyć jeszcze w przyszłości, żeby, żeby mogło dojść do, do tej nowej drogi tak naprawdę, ponieważ coś jest niedokończonego tutaj. I na przykład jeżeli chcecie się związać z kimś, a jesteście jeszcze w innym związku czy w relacji, która jest nie do końca dobrze zamknięta, to to nie jest w porządku, więc tutaj trzeba najpierw coś zakończyć, zanim się wyruszy w tą drogę. Może dlatego jest tutaj ten głupiec pokazany tak intensywnie w samym centrum czytania. No ale tutaj bardzo pozytywnie w karierze wygląda, że jest tutaj dużo radości tworzenia takich pomysłów, które przynoszą sukces, więc warto podążyć za, za tym, co do Was tutaj przemawia, mówi <laughs> to słońce, promienność, duża radość. Jeżeli chodzi o myśli, czy też pracę, To mamy też równowagę. Jest to karta sześciu monet, czyli takie zrównoważenie siebie, dawanie jakiejś tam rzeczy innym, inni dają wam, to jest taka równowaga, współpraca, dzielenie się być może swoją wiedzą też, czy doświadczeniem z innymi, takie no też z duszy tutaj to wychodzi, tak jak ten rycerz, bo to są karty, które siedzą w Tifaret na drzewie życia, więc no wygląda to na zrównoważone. Tutaj ta praca, kariera to dobrze się nam pokazuje. Zobaczmy relacje, bo aż jestem ciekawa. No mamy trójkę, trójkę kielichów. Więc z jednej strony jest to bardzo pozytywna karta. Co ciekawe, te dwie karty wyglądają bardzo podobnie. Tu są trzy kobiety i tu są trzy kobiety. Z tym, że tutaj nie ma po prawej stronie trzech kielichów, nie ma na przykład w ciąży kobiety, ale patrząc tak tylko na obrazy, to tutaj te trzy kobiety przy słońcu tańczą, a te trzy z kielichami tańczą przy księżycu. To jest no, interesujące pokazanie tutaj na ilustracjach tej symboliki. To może być trzeci ktoś do romansu. To może być tak, że ktoś jest zakochany w jakimś mężczyźnie albo w kobiecie, która już jest zajęta, czyli zamężna czy zamężny, czy, czy, <laughs> czy jest mężem, czy żoną. Więc tutaj to trzeba najpierw zakończyć jedną z relacji, żeby móc ewentualnie rozpocząć kolejną, żeby to miało sens, żeby nie, nie brnąć w jakąś taką karmiczną potem um, trudną sytuację, kiedy trzeba będzie jakiś dług spłacić, żeby nie rozbijać związków, tylko po prostu zakończyć takie, które nie działają w sposób prawidłowy, czyli uczciwy. Może to być też świętowanie. Generalnie tutaj to, patrząc na te karty, tu też są trzy osoby. Wszędzie, znaczy w tych trzech miejscach mamy po trzy osoby, plus tutaj też są trzy osoby, co jest bardzo ciekawe, jak dla mnie, takiego obserwatora i um, osoby, która czyta te karty. Zobaczymy, co jeszcze tutaj wyjdzie, żeby mieć pełny obraz. No tak, tutaj mamy śmierć. Śmierć, karta transformująca, karta skorpiona, to jest woda, to jest odcięcie się od e, czegoś. E, nie wiem, czy od ciała, czy od pieniędzy, czy od źródła utrzymania, bo tutaj mamy finanse, ciało fizyczne, monety generalnie.
Coś tutaj jest dużego, bo to, jest, to są wielkie arkana, słońce też wielkie arkana i, i głupiec tak samo. Więc mamy tutaj taki, taką chęć wyruszenia w nową drogę. Odcięcia się być może od jakiejś relacji, która mm, właściwie już jest um, ku końcowi się ma. I um, podjęcie decyzji o tym, że jeśli e, zamknę za sobą drzwi, to wejdę w nowe drzwi, tak? Czyli wejdę w nowy związek, wejdę w nową relację i wtedy będę mogła, czy mógł świętować. Tylko potrzeba zakończyć tą relację mm, porządnie. I tutaj potrzeba jest zakończenia, żeby móc zacząć, tak? Zobaczmy jeszcze, co tutaj. As monet. Też nowość. Nadzieje, obawy, czyli to, co gdzieś tam macie w, w podświadomości, to nadzieja na rozpoczęcie znowu czegoś nowego, nowej, nowego etapu. Raczej powiedziałabym, że to będzie nowy etap w związku, albo tym takim najbliższym, albo to będzie jakaś nowa relacja, nowy romans, now, nowe spotkanie z kimś, z kim właściwie już się spotkaliście i jest gdzieś, została tutaj złożona oferta i tutaj niesamowita radość. Może to też się łączyć z karierą, czy, czy z myślami o tym, jak to będzie, jak sobie to wyobrażacie i tutaj ogromna tutaj potrzeba rozpoczęcia od nowa, bo być może stary związek rzeczywiście nie działał, nie był taki, jak sobie wyobrażaliście, że będzie. I spotkanie kogoś nowego na drodze i zakochanie mogło rzeczywiście skłonić Was do tego, żeby chcieć zacząć jakiś nowy etap w życiu, powrócić jakby rozpocząć kolejny cykl. Jako wynik, i tutaj um, informacja, jest karta pięciu kielichów. Pięć kielichów to jest e, właściwie taki smutek i rozczarowanie. I bardzo mi się łączy tutaj to z tą kartą właśnie tych związków. Takie też jakby mm, czytanie nie, nie dla wszystkich być może będzie rezonować. Jednak tutaj są trzy kielichy, które te kobiety wznoszą do góry, cieszą się, właściwie są super zadowolone, a tutaj mamy jedną osobę, być może jedną z nich, która właściwie płacze nad tymi rozlanymi kielichami, bo może to party, to, to przyjęcie się skończyło. Z tym, że tutaj nadal stoją, jest tu cały zastawiony, nadal stoją dwa kielichy, czyli nadal możemy
tutaj zaznać połączenia z, ty, z tą osobą, z kimś, kto być może stoi tutaj poza, poza kadrem, tak, że nie widać tej osoby. Ale smucenie się i biadolenie nad przeszłością, nad rozlanym czymś, nad winem czy czymś takim właściwie nie służy niczemu. Bo to jest skupianie się na negatywności. To tak jak tutaj być może też można powiedzieć nieumiejętność otrzymywania darów, tak? Być może tutaj jakiś romans dla niektórych się zaczął, a tutaj się skończy. I stąd tutaj taka informacja, że będę się czuć właściwie rozczarowany, smutny z tego powodu. A już miałem nadzieję, że tutaj zacznie się nowy etap życia, więc no, może to być trudny moment. Ale zobaczmy, ja jeszcze tu dociągnę karty, bo można to różnie interpretować, to czytanie. W karierze wygląda bardzo optymistycznie i to może dotyczyć tutaj planów właśnie i tworzenia swojej kariery. Tak na, gdybyśmy czytali tak po przekątnej, to tutaj jakaś transformacja i być może odejście do nowej pracy, gdzie będziecie lepiej zarabiać. No, natomiast związki, no cóż, jakiś romans. No dobrze, to teraz poprosimy jeszcze o karty wyjaśniające. Zobaczmy. Wyjaśnijmy tutaj to, co się da. Zobaczmy tą stronę. Co tu w tle? Cztery kielichy. Czyli w atmosferze tutaj wygląda, że być może nie chcieliście przyjąć tej oferty i za, być może nie chcieliście w ogóle zobaczyć, że, że ten ktoś tutaj ma dobre intencje i chce ofiarować tą miłość. Bo tutaj wcześniej, znaczy, bo tutaj jest ten um, arcykapłan, który mówi o jakimś instytucji, o jakiejś instytucji, o być może wejściu w związek, um, ale niekoniecznie, bo to może być też um, nauka, nauka, doświadczenie życiowe, um, takie uczenie się poprzez doświadczenia, o, w ten sposób powiem. Ale zobaczmy tutaj, co się dzieje.
No więc tutaj potrzeba prawdy, zupełnie takiej powiedzenia sobie prawdy. Tutaj te trzy, te trzy kielichy i tutaj mamy jakiegoś króla mieczy, który z tym mieczem tutaj właściwie chce coś odciąć. Więc może to być w związkach o jedną osobę za dużo i, i w związku z tym trzeba tutaj zrobić z tym porządek. Zdecydować. To jest jakiś autorytet, tak? Więc trzeba po prostu właściwie zapytać siebie bardzo w sposób taki jasny i otwarty, porozmawiać sam ze sobą, czy poczuć, czy zobaczyć, czy rozstrzygnąć, co w sytuacji, w której jestem, mogę zrobić. Obnażyć prawdę właściwie i tutaj zdecydować, co odcinam. Czy będę dalej na przykład romansować, będąc w związku, czy po prostu odetnę coś, co nie służy. I teraz albo to będzie mąż, albo to będzie kochanek, tak? Albo to będzie kochanka, albo żona, więc wszystko zależy. Zobaczmy, co tutaj. No tutaj jest sześć kielichów, czyli taki sentyment gdzieś, to takie jest potrzeba zakończenia jakiejś relacji z przeszłości. Bo to może być rycerz z przeszłości, ktoś z przeszłości, kto mm, właściwie przyszedł e, i czas by było skończyć z, z tym, z tą relacją, z tym związkiem, bo to ciekawe, bo tu są miecze, tutaj ten, ryc, ten król też jest e, mieczowy, e, więc tu wygląda, że potrzeba tutaj poodcinać różne rzeczy, zrobić porządek. Zresztą tutaj też mamy miecz, jeżeli chodzi o kartę Skorpiona, o kartę śmierci. I tutaj mamy dziewięć monet, czyli taka informacja o tym, że jeśli zmienicie coś, jeśli odetniecie albo tą osobę ze związku, albo w ogóle być może zmienicie pracę, czy będziecie podążać za tym, co macie najlepszego, czyli wasze talenty będziecie rozwijać i właściwie kreować swoją rzeczywistość, być może w inny sposób niż to robicie do tej pory, to tutaj jest szansa na właściwie takie spełnienie materialne, bo to jest karta dziewięciu mieczy, czyli takiego, takiego luksusu.
um, wypracowanego właściwie przez siebie, tak? Czyli jeśli włożycie pracę w to, co chcecie osiągnąć i poodcinacie różnych, różne osoby, bo to może też być tak, że to mogą być relacje w pracy czy, czy relacje w rodzinie i odetniecie kogoś, kto co w jakiś sposób przeszkadza, to wtedy możecie rozpocząć ten nowy etap. Bo to, żeby rozpocząć to porządnie i tak jak trzeba, żeby tutaj wyjść też, bo to as jest monet, do nowego, do tego, co macie nadzieję, to musicie tutaj porobić pewne porządki. No i tutaj okazuje się, że żeby <laughs> wyjść w nową drogę, to trzeba też jakby pozbyć się tego smutku. Jednak podnieść się z kolan, popatrzeć, że można zacząć nowy etap, bo tutaj głupiec jest znowu powtórzony jako wytłumaczenie tych pięciu kielichów. Czyli um, porzućcie smutek, po prostu poodcinajcie osoby czy, czy rzeczy, które wam nie służą. Um, niekoniecznie oferta miłości, którą ofiarował, czy ofiarowała ta osoba, rycerz kielichów, była tego warta, żeby wchodzić w ten, nie była tego warta, żeby wchodzić w ten związek, więc warto tutaj zastanowić się nad tym, poczuć, co w tej sytuacji najlepszego mogę zrobić, żeby dokonać zmian, żeby zakończyć coś porządnie. Wtedy będę mogła, czy mógł wystartować w nową, w nowy cykl, w nową drogę. Ja zobaczę jeszcze, co tutaj mówi nam wyrocznia. Ops. Tu mamy jedną kartę. Karta współtworzenia, czyli kreowania swojego życia wspólnie z innymi ludźmi. To tak jak tutaj mamy po trzy osoby wszędzie, oznacza to, że trzeba współpracować, żeby osiągnąć sukces czy osiągnąć szczęście. Tylko też trzeba potrafić powiedzieć nie, albo zakończyć jakąś znajomość w odpowiedni sposób. To, to się nazywa asertywność, tak? Bo nie zawsze każda znajomość jest e, współtworzeniem. Czasami e, są osoby w naszym życiu, które przeszkadzają nam po prostu i to jest takie ewidentne nieraz, a my po prostu, po prostu tego albo nie chcemy kończyć, bo no jakby nie wydaje nam się, że, że aż tak, ale potem cały czas y,
Słyszymy jakiś swój wewnętrzny głos, który mówi, może nie do końca, może nie muszę dzwonić, może nie powinienem dzwonić do tej osoby albo spotykać się, bo może to nie jest dobre dla mnie. Natomiast ta karta Co-Create, czyli współtworzenie, mówi o kreatywności, o art, czyli takiej, um, takim tworzeniu, inspiracji, takim manifestowaniu owoców swojego talentu. To tak jakby ta karta mówiła o tej, o tej karcie Słońce tutaj, która leży na stole. I ty możesz nie widzieć siebie jako osoby, która jest kreatywna, ale w zasadzie każdy jest kreatywny, bo każdy tworzy swoją rzeczywistość też. Ubiera się, dobiera kolory, ubiera jakieś, kupuje jakieś buty, dobiera dodatki, tak? Czy do domu jakieś rzeczy. To my wszyscy tworzymy naszą rzeczywistość. Jedni bardziej kolorowo, inni mniej kolorowo, ale każdy ją tworzy, dlatego każdy jest kreatywny. I każdy ma jakieś swoje wierzenia, intencje i podejmuje akcje. Ale trzeba mm, też wiedzieć, że my jesteśmy we współpracy z duszą, z podświadomością, ze źródłem czy z Bogiem, jakkolwiek byście chcieli nazwać to, tą siłę wyższą. Jesteś taką iskrą inteligencji, która pracuje przez ciebie, tak? Czyli popycha ciebie do różnych in-, intuicyjnych posunięć. Czyli ewidentnie tutaj dla niektórych jest takie pchanie duszy do tego, żeby rozpocząć jakąś nową drogę, jakieś wejście w jakąś nową być może rela-, relację, ale najpierw należy zakończyć coś, co trwa i wam nie służy do końca. I kiedy widzi się swoje życie właśnie jako takie tworzenie, jak, jak, jak obraz na przykład, to wiadomo wtedy, że jesteśmy współtwórcami tego obrazu. I wtedy możemy na przykład dodać tam piękna i jakieś takie, takiego, takiej lekkości i być przygotowanym na to, że to nas oczaruje, co tworzymy, tak? Będziemy tak długo tworzyć, aż uzyskamy taki obraz, który nam się podoba. Więc jak najbardziej macie prawo tutaj współtworzyć swoje życie, więc macie prawo zakończyć pewne relacje, tak ja to widzę. Możecie wejść w związek małżeński, dla niektórych to być może będzie, ale dla innych to może być inna instytucja, na przykład sąd i rozwód, tak? Więc jak to mówią, na dwoje babka wróżyła. Jeżeli chodzi o re-, informacje na temat relacji, to tutaj jeszcze jest przekaz taki, że związki z sercem, które inspirują, otwierają na nowe idee i e, właściwie otwierają też na, na widzenie siebie w innym świetle. E, kiedy patrzymy w okno, doświadczamy jakiegoś takiego innego obrazu, ponieważ zaczynamy zachowywać się w taki inny, nieprzewidziany sposób, czyli odcinamy różne rzeczy, transformujemy, tak jak tutaj mówi karta śmierci.
I patrzymy w to lustro i zaczynamy widzieć osobę, która jest absolutnie fantastyczna, która, której wcześniej tak jakbyście nigdy nie widzieli. Czyli jesteście wy, którzy zaczynacie nową drogę z głupcem, nowy etap życia. I wtedy e, mówicie do siebie, że teraz będę szczęśliwy, jestem takim unikalnym obrazem, e, który pokazuje tylko piękno i kończy relacje, które nie służą, transformuje życie, wchodzi w inne drzwi, które się otworzyły. I tutaj będziecie otrzymywać, jeżeli chodzi o prosperity, czyli o materialną stronę życia, takie przebłyski inspiracji, które was prowadzą do wielkiego sukcesu, kiedy otrzymujecie tą wiadomość. Jesteście naprawdę bardzo kreatywni i kiedy właściwie, właściwie zrozumiecie to, wtedy wasze sny się zaczną spełniać. I pamiętaj, że te wszystkie pomysły, które przychodzą, to one przychodzą ze źródła, z, z tego źródła, które ciebie stworzyło. I tworzysz swoją rzeczywistość współ, jako współpartner ducha, duszy. I to, co się manifestuje, jest niekończącą się rzeką dobra, piękna i wszystkiego, czego sobie życzysz. Tylko trzeba to zobaczyć, tak? Natomiast tutaj taka ym, przestroga to jest, żeby nie za bardzo skupiać się na tym, nie próbować tak cały czas myśleć o tym, żeby tworzyć właśnie, i, i, znaczy, żeby nie czuć się sfrustrowanym <laughs> i zestresowanym faktem, że teraz ja muszę tworzyć i w ogóle o Jezu, jak ja to zrobię i tak dalej. Nie, po prostu trzeba się wyluzować i nie czuć się takim przymuszonym do tego, że teraz trzeba tutaj tworzyć, o Boże kochany, jak ja to będę robić. Nie, trzeba po prostu pozwolić być sobie być, łączyć się ze swoją kreatywną duszą, wybrać sobie kanwę, czyli płótno, na którym będziecie chcieli malować, to taka przenośnia, i pozwolić się zainspirować. Także życzę Wam bardzo udanego listopada i wykreowania, zakończenia związków, które są niekoniecznie dobre dla Was, i wykreowania sobie dóbr materialnych, fajnej pracy, fajnych pomysłów i pięknych obrazów. Pozdrawiam.